Ostatnio miałem wielką przyjemność, żeby porozmawiać z Karoliną Pisarek. Widziałaś rozmowę?
Widziałam. Widziałam jedną.
Widziałaś, jak się podobała?
Widziałam tylko tą, o, y, która jest lepsza, ale jest dwa, bo na dwa podzieliłeś i Alek mi powiedział, że jest drugi wywiad, który mówi o nas.
O tobie. Tak. <laughs> Fajnie, że oglądacie moje wywiady.
Ja nie oglądałam, ale Alek widział.
Dobra, dobra.
<laughs>
To jak wygląda twoja relacja z Karoliną z twojego punktu widzenia?
Wiesz, z Karoliną nigdy nie miałyśmy bliskiego kontaktu, tak naprawdę. Byłyśmy w tej samej agencji, ja już w tej agencji nie jestem. Um, widziałyśmy się na pokazach i gdzieś tam też jakby spędzałyśmy wspólny czas. Była nawet w Miami raz, przyleciała z Harrym, Harry przyleciał do mnie, ona przyleciała z nim, gdzie zapoznała się ze swoim byłym chłopakiem, to był przyjaciel Kajo. Ale tak, żebyśmy bardzo blisko, blisko przyjaciółki, że dzwonimy do siebie, jak coś się dzieje i płaczemy, to raczej tak nie było. Nigdy.
A co sądzisz o tym, że ona teraz wydaje biografię?
E, już chyba wydała nawet, już jest chyba w Empiku.
Znaczy jeszcze nie, bo premiera będzie lada chwila.
A, okej, bo ja właśnie się zastanawiałam, że chyba przeczytałam, że już jest, e, a jeszcze nie widziałam żadnych tam, nie wiem, tekstów wyciągniętych z książki, jak to zazwyczaj robicie.
<gasps> Nadejdzie ten e, moment.
E,
Dobra, co sądzisz o tym, że tak młoda dziewczyna pisze e, biografię i chce radzić innym, jak żyć?
No, czytałam to, że jakoś tam ludzie nie fajnie to odbierają, że jest tak młoda i, i, i radzi innym. Ja powiem tak, no, każdy ma swoje marzenia. Ja też miałam swoje marzenia z perfumami. Na przykład mi powiedzieli, że moje nazwisko nie jest zbyt mocne, żeby mieć swoje perfumy.
Hmm?
Zrobiłam to. No fajnie, fajnie, że spełnia swoje marzenia. I ja akurat nigdy w życiu żadnej biografii nikogo nie przeczytałam, bo czytam inne książki, bardziej rozwojowe i żeby się czegoś nauczyć duchowo albo y, psychologicznie, ale super, no, że spełnia marzenia.
Czyli nie chwycisz za książkę, nie przeczytasz?
Ale to bez urazy, bo ja po prostu nie czytam biografii innych ludzi. Ja, ja wolę z tobą usiąść, porozmawiać, dowiedzieć się od ciebie niż z książki, która jest, wiesz, dziesięć razy przepisana i skorygowana.
Mhm. A spodziewasz się po tej książce dymów w showbiznesie? Bo ona powiedziała, że zamierza wiele osób wyautować i opowiedzieć, jaka była prawda.
No pewnie tak, właśnie to widziałam. Właśnie tak, ale...
A boisz się, że będziesz bohaterką?
No właśnie nie, wiedziałam, że się zapytasz o to. Totalnie się nie boję, bo ja, tak jak Karolina powiedziała w wywiadzie, ja jestem czarno na białym i ja nie muszę kłamać. Jak, jak kłamiesz, to musisz to pamiętać. A ja mam, wiesz, słabą pamięć do ludzi, do wszystkiego, więc wolę nie pamiętać. Nie, no ja się nie boję, bo ja nic takiego nie zrobiłam.
Dobra, była między wami jakaś taka sytuacja kryzysowa, że prawie się łapałyście za łby?
Nie, a raczej, raczej wiesz co, nie, my się nigdy nie kłóciliśmy, bo nigdy nie byliśmy blisko.
Nigdy się nie pokłóciłyście? Mhm.
Wiesz, kłócisz się, jak ci zależy z ki- na kimś i jakby nie kłóciliśmy się, bo nie miałyśmy o co się kłócić. To co, agencję, że odchodzę od agencji? No to już, to już moja decyzja była. E, powiedziałam, napisałam jej wiadomość, że, że odchodzę z, od agencji, żeby wiedziała ode mnie to, tak jak napisałam każdej osobie tam w agencji, żeby nie wyszło, że z mediów się dowiedziały.
Mhm.
E, no i życzyła mi super sukcesów na mojej drodze, ja jej też i tyle.
A która twoim zdaniem zrobiła więcej? To pytanie padło do niej.
Ale, a widziałam, a o nas chodzi?
<laughs> Tak, tak.
Wiesz co, ja y, mogę oddać moją koronę komukolwiek. Y, ja już nie chcę być modelką i nie na tym mi zależy, więc wiem, że Karolina dalej brnie w to i chce być modelką i, i, i to jest jej główna praca, więc Karolina zrobiła więcej.
<laughs> Ale mówisz to z przekąsem.
Nie, no po prostu ja, wiesz co, ludzie jakby te komentarze uszczypliwe, że Kubicka nie jest już modelką, totalnie mnie nie ruszają i przestałem mnie ruszać jakiś czas temu, jak zrozumiałam, że jak modelingu nie będzie, to ja dalej będę miała pracę.
Hmm?
I, yy, i tak jest. No ja skumałam w ogóle, ja skumałam, że nie chcę być modelką, jak zachorowałam, bo zrozumiałam, że kurczę, jeżeli jestem modelką, to nagle nie zarabiam i, i jak, jak moje życie będzie wyglądać, wszystko zależy od tego, jak wyglądam i to mnie przeraziło. Więc yy, nie ruszają mnie te komentarze, że nie jestem modelką i są, Karolina jest ładną, piękną dziewczyną i ma ambicje do tego, więc yy, ona zrobiła więcej. Ja zrobiłam wcześniej, o możemy powiedzieć tak, zanim Instagrama nie było.
Hmm?
E, chodziłam w pokazach i robiłam e, kampanię na całym świecie, a później Instagram wystrzelił i troszeczkę poszłam do tyłu. Jakby w odstrzał na drugi plan. <laughs>